Dies irae, dies illa, solvet saeclum in favilla, teste David cum Sibilla, quantus tremor est futurus, quando iudex est ventus. Circumvenerunt me dolores mortis, et pericula inferni invenerunt me. Tribulationem et dolorem inveni, et nomen Domini invocavi. O Domine, libera animam meam, misericors Dominus et iustus, et Deus noster miseretur. Custodiens parvulos Dominus, humiliatus sum et liberavit me, convertere anima mea in requiem tuam, quia Dominus bene fecit tibi, quia aliquis animam meam de morte, oculos meos captivi. Deus meus.
Mój wujek, a zarazem ojciec chrzestny, był drugą po mamie, świętej pamięci Annie Papież, najbliższą mi osobą. Jestem jedynakiem, mój tata jest Włochem. Święty pamięci Stanisław Papież był współtwórcą, a zarazem propagatorem i organizatorem Kongresów dla Społecznego Panowania Chrystusa Króla i Stowarzyszenia Klubu Fides et Ratio. Był posłem na Sejm RP czwartej i piątej kadencji z Ligi Polskich Rodzin. Był bardzo zafascynowany filozofią świętego Tomasza z Akwinu, kulturą średniowieczną, był publicystą politycznym i teologicznym Naszego Dziennika oraz w Katolickim Stowarzyszeniu Dziennikarzy. Był członkiem Ruchu Narodowego i działaczem Konfederacji. Był przejęty o los i zbawienie wieczne ludzkiej natury, która jest przygodna i zbawienna, oraz zmartwychwstania ciała. Był zatroskany o to, aby nie było podziału w narodzie polskim i niezależność chrześcijańskiej Polski, i również o zwrócenie się Kościoła rzymskokatolickiego do tradycji katolickiej. Więc towarzysząc świętej pamięci Stanisławowi, dziękując z całego serca Panu Bogu, w Trójcy Świętej Jedynemu, za jego dar życia i prośmy Najświętsze Serce Pana Jezusa i Niepokalane Serce Maryi o Jego zmartwychwstanie do życia wiecznego w Królestwie Bożym.
Świętej pamięci Stanisław był człowiekiem, jak już słyszeliśmy niejednokrotnie, bardzo zatroskanym o losy naszej ojczyzny i o właściwe Ustosunkowanie się i właściwą celebrację mszy świętej. Ryt trydencki dla niego to była jedyna możliwość uczestnictwa i bardzo to propagował. Poznaliśmy się podczas, to się nazywa Studium Edukacji Narodowej, nazywało się, bo już w tej chwili nie ma, kiedy przeminął czas PRL-u, kiedy wchodziliśmy do tak zwanej III Rzeczpospolitej, trzeba było szukać ludzi, którzy myślą jednakowo o sprawach losu ojczyzny. I właśnie takie studium zostało zorganizowane, Studium Edukacji Narodowej, i tam właśnie świętej pamięci Stanisław, on był właściwie, o ile dobrze pamiętam, nie chcę nikomu tutaj przykrości zrobić, chyba głównym organizatorem tego studium. Ja szukałam również ludzi tego pokroju i tam poznaliśmy się. Studium Edukacji Narodowej przerodziło się później w Akademię i potem, kiedy przyszedł czas pracy, razem ze Stanisławem Papieżem postanowiliśmy zorganizować coś, co będzie można było pracować dla dobra ojczyzny. I właśnie to było stowarzyszenie, ono się nazywało dokładnie Klub Fides et Ratio. W skrócie mówimy Fides et Ratio, wiara i rozum. Był wielkim zwolennikiem tradycji katolickiej i w myśl maksymy Si Deus nobiscum quis contra nos działał. To znaczy, jeśli Bóg z nami, to któż przeciwko nam?
Pan Stanisław zaangażowany mocno i mamy satysfakcję, bo taka intronizacja nastąpiła w 2016 roku, choć no trochę dziwnie, że jest zapominana. Piękne oddanie Jezusowi Królowi Polski przez władze świeckie, duchowne i oczywiście naród, w tym w sanktuarium w Łagiewnikach brał udział prezydent, 50 biskupów, 1000 kapłanów w koncelebrze i prawie 200 tysięcy ludzi. I to jest największe wydarzenie, jakie istniało od chrztu Polski. Jezus, naród uznał za swojego Pana Jezusa Króla. I to jest najważniejsza rzecz w tej chwili, jaka zaistniała. Proszę Państwa, gdyby nie ta uroczystość, już by Polski nie było. Popatrzcie, wychodzą różne rzeczy, te sprzedajne, a głęboko zaangażowane. I tutaj należy pochylić czoło przed jego niezłomną działalnością we wszystkich dziedzinach, ale właśnie w sposób zasadniczy przyczynił się do tej intronizacji. I możemy dzisiaj mówić, Polska jest uratowana. Króluj nam Chryste.
Stanisławie, myślę, że mój głos będzie głosem ludzi walczących o wolną i niepodległą Polskę, zwłaszcza ludzi walczących o wolną i niepodległą Polskę w ostatnie 3 lata zamordyzmu pandemicznego. 10 października 2020 roku. Strefy żółte, czerwone. Władze zapowiadają pacyfikację ludzi, którzy będą protestowali przeciwko temu absurdowi. Zbieramy się w kilka tysięcy na rynku, wbrew niebezpieczeństwu, wbrew temu, że już z kraju dochodzą informacje, że w innych miastach te pacyfikacje następują. Przemawiasz jako jeden z pierwszych, będąc swoistą żywą tarczą. Poseł dwóch kadencji. Twoje przemówienie na tamten czas było nie do przyjęcia przez mainstream. Było wyśmiewane. Dzisiaj wiemy, że miałeś rację, że wszyscy tam mieliśmy rację. A między innymi myślę, że dzięki tobie, że byłeś z nami od początku, że dzięki tobie tego dnia na przykład nie doszło do nieszczęścia. Ja osobiście cię, Staszku, jeszcze zapamiętam, długie lata się znamy przecież. Debata w Radio Kraków w 2003 roku, kiedy tylko nas trzech, Walczyło o niepodległość Rzeczpospolitej Polskiej w trakcie kampanii w Radio Kraków aneksyjnej, a raczej propagandy aneksyjnej, stańmy z prawdą naprzeciwko. Ty jako poseł, ja jako młody prezes Stowarzyszenia Młodzi, wtedy Koła Akademickiego Unii Polityki Realnej, jeszcze Paweł Podsiedlik ze Stowarzyszenia Koliber. Staszku, pamiętamy Cię, że jako poseł nigdy się nie wywyższałeś, zwłaszcza do nas, do młodzieży. Zawsze stałeś za prawdą, za wolnością, za ojczyzną. Cześć Twojej pamięci. Czołem Wielkiej Polsce!
Ze względu na tą wieloletnią właśnie znajomość ze Stasiem. Przez karteczki, bo to trochę emocje, ale Stasiu przemawiał pięknie na pogrzebie mojej babci, później także przeżywaliśmy razem śmierć siostry Ani, Stasia, a potem także przepięknie przemawiał na pogrzebie mojej mamusi, z którą bardzo się lubili. Ponadto ja właśnie dzisiaj chcę uczcić pamięć naszego kochanego Stasia Papieża. Stanisław był znany oczywiście i szanowany ze względu na swoje zaangażowanie w kwestie społeczne, polityczne i religijne.
Stanisławie, <clears throat> za twojego życia ziemskiego. Pamiętam cię jako człowieka bardzo silnie oddanego narodowi polskiemu, oddanego walce o dobro Kościoła, o dobro naszej ojczyzny. Dziękuję ci za cały ten czas. <clears throat> Będę starał się przekazać kolejnym pokoleniom to, co od ciebie otrzymałem. Zwłaszcza to, jak zwróciłeś mi uwagę na tą niesłychaną bliskość, którą widzimy w myśli narodowej <clears throat> i w myśli świętego Tomasza z Akwinu, tak jak również mówiłeś o Romanie Dmowskim, jako o polskim realiście. Dziękuję Ci za wszystko, Stanisławie.
Requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua luceat eis.
Requiescat in pace.
Amen. Dusza jego i dusze wszystkich wiernych, zmarłych przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Niech duszę Twą orzeźwi rosą niebieską Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju.
Módlmy się, bracia najmilsi, za wszystkich, którzy nas poprzedzili ze znamieniem wiary i śpią snem pokoju. Kyrie eleison. Abyś im wszystkie grzechy odpuścić uraczył. Prosimy, wysłuchaj nas, Panie.